Hej, hej, tu kolejny Eko-Ton i oczywiście ptakofonia. Upały się zaczęły, upały, więc czas wyjazdów, czas wypoczynku, lenistwo, ale w przyrodzie to takie pozorne lenistwo, można powiedzieć. No właśnie, poszukamy tej pracy i tego lenistwa, a w tym celu przeniesiemy się na Podkarpacie, pod Nisko do moich rodzinnych okolic. Tutaj ptakofonia. Cześć, dzień dobry. No, powiem wam, rewelacja, taki szczypiorek z własnego ogródka, albo z balkonu, albo jak to woli. Z targu też może być, oczywiście. Byleby w miarę naturalny. No ale nieistotne. W każdym razie wszystko w tym roku jest wcześniej. To, co mówiliśmy już pewnie w ptakofonii, że te fenologiczne pory roku następują po sobie szybciej. Więcej tych pór roku mamy niż zwykłe cztery. Regulowane są one przez kwitnienie niektórych roślin, owocowanie, dojrzewanie, pączkowanie i tak dalej. I już od dobrej chyba połowy maja mamy wczesne lato tak naprawdę, no bo akacje już kwitną, teraz już lipy już w zaawansowanym stadium. Ogórki tutaj były na grządce na początku czerwca, no to też się pospieszyły. No a kto to widział, żeby w połowie kwietnia na przykład były mlecze. Czeremchy też się pospieszyły, wiśnie, czereśnie i tak dalej. Podobnie jest w świecie przyrody, w świecie ptaków, no sorry, niestety, ale mamy już właściwie, mimo że to jest druga połowa czerwca, końcówka czerwca, to mamy już dobry 10 lipca. I słyszycie, jaka jest cisza tutaj. Jest dużo drzew, dużo las zresztą obok, więc taka cisza tutaj będzie. Ale mimo wszystko tego ruchu postaramy się dzisiaj poszukać. Idziemy na wieś. Dzisiaj witam w Wolinie, mojej rodzinnej miejscowości. Będzie mi tu szalenie miło was oprowadzać. Sałata w sosie rosowym. I po co komu jakiś winegret? No skoro wieś, no to i prace różne wiejskie się odbywają. No i w świecie ptaków też się jeszcze odbywają, chociaż to, jak mówiłem, taki fenologiczny początek lipca. Tam gniazdo bociana, są trzy piękne młode bocianki w środku, także wzięły się bociany nasze tutaj ostro do roboty, ale nie tylko one, bo i pełno dymówek tu lata, jaskółek oczywiście. Pana spotkaliśmy przed chwilą, który mówił, że u siebie w gospodarstwie ma z 10 gniazd dymówek po prostu po stajniach, po oborach. No rewelacja. Zwłaszcza w takich czasach, kiedy dymówek trochę brakuje. O, tam kopciuszek śpiewa, tam gdzieś wróble też się odzywają. Mieliśmy tutaj dzwońca pięknie śpiewającego, kulczyk lata. I jeśli chodzi o jaskółki, to jeszcze oknówki. Także dzieje się jeszcze w tym świecie ptasim, jeśli tylko pogoda sprzyja. Bo są lęgi. Są lęgi, które już powoli się kończą. Te ptaki, które zabierają się do drugiego albo trzeciego lęgu, o jak pięknie tutaj sobie dymówka tutaj nawołuje.
I takie terkotanie, to po tym można rozpoznać zresztą w locie, jak sobie lata. Te ptaki, które się do lęgu może drugiego albo trzeciego nawet zabierają, te śpiewają. Dlatego, żeby utwierdzić swoją samiczkę w przekonaniu, że wybrała najlepiej i że jeszcze warto zostać. No i to takie zacieśnienie więzi właśnie partnerskich. Natomiast te, które już wysiadują albo już właściwie mają młode w gnieździe, no to są cicho. W większości, no bo one nie chcą zdradzić miejsca swojego gniazda, swojego bytowania w ogóle. Może oszczędzają trochę siły na to, żeby te młode dokarmić, żeby zdobywać pożywienie. Ale bywa czasem, że no są takie ptaki, które jednak śpiewają ciągle. Na przykład skoro kosy to i śpiewaki też. Paszkoty to też takie drozdy, ale one się wyłączyły wcześniej, już w kwietniu. Śpiewają zięby, chociaż też nie tak chętnie jak, słuchajcie, pierwiosnki. Te takie fajne ptaszki z oliwkowym grzbietem i jasnym spodem, podobne zresztą do piecuszków, do świstunek, no w ogóle rodzaj świstunek, trudne do odróżnienia, ale pierwiosnek to kojarzycie. Cip, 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 cip. Liczenie pieniędzy, więc mówi się też na niego cinkciarz. To one niezmordowanie, mam wrażenie, nawet w największy upał potrafią śpiewać. No i skoro takie tematy, no to słuchajcie, ptaki rolnicze, tak sobie nazwałem roboczo, no terenów rolniczych, no tak się mówi. Czyli skowronki. Uwielbiają słoneczko, uwielbiają ciepło, będą śpiewać. Rolnicze, no to też pliszki, siwe, żółte będą śpiewać. Gdzieś tam też jakieś inne drobniejsze. Przepiórki, o, one też do lipca jeszcze. Natomiast kto zakończył swoje śpiewy? Te, które już mają lęgi, mają młode, ale nie tylko, no bo w marcu wyłączył się kowalik. To jest ciekawe, słuchajcie, te majowe ptaki, które tak rozśpiewane były właśnie od początku maja, to trzcinowe na przykład, takie zaroślowe dolin rzecznych, teraz są cicho. Słowik na przykład. Na wschodzie szary, na zachodzie rdzawy. W Krakowie obydwa mogą być, ale głównie rdzawy tam jest. No i właśnie, one to zazwyczaj tak do 10 czerwca śpiewały, ale że wszystko jest w tym roku wcześniej, więc zakończyły śpiewać pod koniec maja i może młode powoli, powoli gdzieś tam opuszczają gniazdko. Trzcinowe, te wszystkie łozówki, trzciniaki, trzcinniczki, rokitniczki. Rokitniczki może trochę dłużej tam terkoczą w tych trzcinach, ale generalnie byłem w połowie czerwca w trzcinowisku. Słuchajcie, no byłem trochę w szoku, bo była cisza. Zazwyczaj coś tam jeszcze było słychać, a tam totalna cisza. Obok taki las piękny, słuchajcie, wilgotny nawet, troszkę takie charaktery łęgowego, quasi naturalnego, no to nawet tam cisza. Tam zazwyczaj pełno świstunek, kosów, wilk, różnych innych ciekawych rzeczy. Cieszyłem się, że piękny będę miał koncert czerwcowy. No nie no. No po prostu cisza. Także słuchajcie, no to zależy, gdzie jesteśmy, bo tutaj na wsi to nawet do godziny 10 będzie co słuchać, będą różne śpiewy, ale w lesie no będzie cisza. W ogóle nie chodzimy do lasu o 15.
Nawet w kwietniu, w maju, zaraz po obiadku, bo będziemy rozczarowani. Ptaki też mają siestę wtedy i nie śpiewają, jest cicho. Pochowane są też jakoś. Dopiero tak gdzieś od 17, teraz w tym czasie o 19 i do 7 rano jakoś. Ale wiadomo, jak wyjdziemy sobie do lasu gdzieś po trzeciej, no to będzie wielkie koncerty polskiej przyrody jeszcze będą. To taki ukłon i mrużenie oka w stronę tych, którzy mają pewne płyty CD. Ale ja ostatnio się przebudziłem tutaj u mnie w domu rodzinnym gdzieś w pół do czwartej. No rewelacja była, jeszcze te piękne koncerty były. Ale no już powoli się wygaszają, także korzystajmy jeszcze z tych ostatnich chwil. Jak mówię, mamy początek lipca. No ale właśnie, jeszcze tutaj, na przykład w altance siedząc sobie w ogrodzie albo gdziekolwiek pracując w ogródku, możemy natknąć się na podloty i rodziców. Jeśli chodzi o głosy właśnie, ci rodzice będą nawoływać różnymi dziwnymi dźwiękami, których może nigdy nie słyszeliśmy, bo albo to będą jakieś pi, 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 wysokie piski jak kopciuszek, albo to będzie pleszka, która aż potem trochę denerwuje to w ogóle jej śpiew tak na dłuższą metę. No ładny jest, ale denerwuje, jak ktoś się słucha, tak monotonny trochę. To o tym też Jan Sokołowski mówił w Ptakach Ziem Polskich w swoim tomie, że tak na dłuższą metę mogą nużyć słuchacza te pleszki. Ale fajne są. A ile owadów różnych nam zjadają. Może być kos. O, kos, słuchajcie, jak ma młode, takie bulki wydaje. Takie coś przy żerowaniu można też usłyszeć, na przykład zimą przy karmniku, albo ja nagrałem takie, jak jabłko wcinał. To było tak, gdzie to było dziobanie w jabłko. <laughs> Co tam jeszcze? No, bogatki, wiadomo, jak te sikory, to te młode tak śmiesznie żegoczą. Ci, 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 ci. I dorosłe też gdzieś tam popiskują. To są wszystko takie głosy, które świadczą o tym, że mamy młode w ogrodzie. I tutaj albo dorosłe mogą nawoływać i się bardzo denerwować, bo te młode gdzieś tam chcą do kupy jakoś może zebrać, jakoś okiełznać, a one się rozpierzchają, jeszcze w stronę kota idą w ogóle my, którzy grillujemy, gdzieś tam motyką machamy, te młode tam pakują się i to strasznie stresuje właśnie dorosłych. Mogą same młode się odzywać, chociaż nie wszędzie, bo u kosów młode są cicho, u kopciuszków są cicho, ale bogatki czy szpaki to się wydzierają, z tym, że szpaki to właściwie od razu są lotne po wylocie z budki i nie siedzą gdzieś tam po trawach. No ale właśnie, my będziemy pracować i tu nagle taki i tak patrzy tymi oczami, taki podlot. No weź coś zrób, bo jestem głodny, bo jestem w ogóle nieszczęście świata. No i tutaj się nie można nabrać i może wielu z was wie, ale to nigdy dość tego. Nie zabieramy tych młodych, jeśli tylko nie mają krwi na sobie, jakiegoś wysięgu, jakichś owadów, oczu zlepionych i tak dalej, no to zostawiamy. Wygląda na zdrowy podlot, zdrowe zwierzę, tylko po prostu nie ogarnia, co się wokół niego dzieje, nie kuma, no to zostawiamy. Odchodzimy sobie, patrzymy z 15 metrów, za chwilę pewnie dorosłe się zjawią. Bo można by powiedzieć, no kurczę, nie ma dorosłych, I samo to młode, biedne je zostawiły. No nie ma dorosłych, bo my jesteśmy, więc jak mogą być? Ewentualnie co możemy zrobić, to wziąć takiego podlota i gdzieś tam w cienisty krzew, na gałąź, zwłaszcza sówkę, a te sówki w ogóle są kochane, bo takie puszyste, takie stworki. Więc odłożyć taką sówkę, takiego podlota i zostawić w bezpieczne miejsce. Nie, dorosłe nie odrzucą, bo nie to, że dotknęliśmy, one nie mają węchu, możemy spokojnie przenosić. To, co jeszcze możemy zrobić dla ptaków właśnie teraz w tym czasie, no to upały przyszły, możemy wystawić poidełko. Tak samo ptaki potrzebują wody latem, może jeszcze bardziej, jak pożywienia z karmnika zimą, a właściwie tego pożywienia poradzą sobie bez naszej pomocy, jeśli chodzi o zimowe dokarmianie. Ale woda, której jest coraz mniej, jeżeli mamy ogród suchy, gdzieś nie ma w pobliżu zbiornika wodnego, nie ma jakichś kałuż, to woda to jest podstawa. Naprawdę. Idziemy dalej. A obok altanki wiejski grill i słuchajcie, co to było? Kiełbaski na pewno. Chyba jakiś boczek może. Co ma wspólnego wiejski grill z jeżem? Tak, tak, może być jabłko. Bo w sumie tak, często się przedstawia jeże z jabłkami na kolcach i do końca nie jest to prawda, bo jeż nie jest przystosowany, jego układ pokarmowy nie jest przystosowany do trawienia pokarmu roślinnego, ale jednakowoż wiem z literatury też, że ten jeż czasem jakieś jabłka zjadał jesienią, bo było ich tak dużo. Czasem bywało nawet, że jabłka już były nadpsute, więc te jeże potem nie mogły sobie trochę trafić do tych swoich tam domków, które miały w ogrodzie. Słuchajcie, kiełbaska. Robimy kiełbaski, widzimy małe jeżątka jakieś tego, no to czemu by nie dać? A pewnie takie historie się zdarzają. Czy jakieś mięsko w ogóle, kiełbaski, szyneczki i tak dalej. Nie. Nie, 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 nie. Ogólnie tak, możemy spotkać oprócz podlotów też małe jeże, które właśnie teraz przychodzą na świat i tak tych miotów matka może mieć więcej tak do sierpnia. Czasem te jeżyki też takie biedne, niby zabłąkane, chodzą sobie. Jeż jest nocnym stworzeniem, ale bywa, że w tym czasie mama jeżowa wychodzi też w dzień, bo ma tyle spraw do załatwienia, młode musi wykarmić, wylizać, zaopiekować się, wyczyścić, wypielęgnować, że nie ma czasu dla siebie i nie ma czasu, żeby też sama mogła polować, więc czasem w dzień też wychodzi. Nie dręczymy tych jeży, niech sobie przejdą, nie robimy na siłę fotek na Instagrama i selfie, może nawet tutaj jeżyki jakieś. Zostawmy je w spokoju. Jedynie co tam możemy, to właśnie woda. Ta woda będzie się przewijać. No i jak faktycznie te jeże jakieś są, widać, że są ranne, że gdzieś tam dyszą za bardzo, to czyli w listopadzie, w grudniu mają objawy hipotermii, wychłodzone są, bo po prostu mają zimne brzuchy, no to wtedy jakoś możemy się zaopiekować, podać im jakąś karmę dla kotów, dla kociąt właściwie, dla psów dobrej, dobrej jakości. Nie mleko krowie, bo nie tolerują laktozy, jak wielu też z nas. Nie, ale tak to jeżyki sobie bardzo dobrze poradzą, zostają do podziwiania gdzieś tam z daleka. I bez kiełbasek, także nie dla jeża kiełbasa, nawet nie dla psa.
A po lęgach, słuchajcie, co? Lenistwo, błogie lenistwo. Najlepiej na trawce, w krzewie, na gałązce albo gdzieś tam nad wodą, w wodzie. Bo ptaki będą się teraz przygotowywać, będą wymieniać swoje upierzenie, bo co roku muszą. To w marcu niektórym przyrastają piórka samczykom, żeby być bardziej kolorowe, ale teraz całe odzienie się wymienia, tylko stopniowo oczywiście, żeby nie straciły zdolności lotu, żeby mogły uciekać przed drapieżnikiem i zdobywać pożywienie, cześć sroka. I po prostu w tym okresie są bardzo leniwe, ograniczają aktywność do minimum. W sumie trochę jak podczas mrozów sobie myślę, bo wtedy też ta energia jest potrzebna, żeby nie tracić na byle co. Produkcja piór to jest duży wydatek energetyczny, dlatego sobie siedzą gdzieś w cieniu i sobie odpoczywają i nie śpiewają, i nie latają i tak dalej. To, czego im potrzeba do szczęścia, to trochę muszek, których jest wszędzie w bród, albo jakiś nasion już, owoców, tak, albo trochę wody. Więc się też nie denerwujmy na te ptaki, które nam te czereśnie, wiśnie objadają, bo mają naprawdę duży teraz wysiłek. No oczywiście jak chcemy dla siebie, no to jakąś tam strategię warto stosować, jak je odstraszyć. Natomiast jakby komuś było mało obserwacji tego życia dzikiego, no to cała akcja przenosi się z drzew i krzewów w trawy. Ale o tym za chwilę. Najpierw wróciliśmy, słuchajcie, z tego kropu na chwilę. Robi się jakaś burza, już kropi, także trzeba spadać. Natomiast za chwilę wrócimy do tych rzeczy, które się w przyrodzie dzieją. Jeżeli podoba się Wam to, co robimy, czyli te opowieści wszystkie i tak dalej, Eko-Tony, mamy audiospacery, mamy archiwa radiowe, mamy odgłosy ptaków, przyrody i tak dalej. I ciekawostki na Facebooku, Instagramie. No to oczywiście zachęcamy do lubienia naszych kanałów Facebook, Instagram, YouTube, subskrypcji, obserwacji, komentowania, niech się dzieje, niech interakcja będzie, niech rozmowa się toczy po prostu. Jeśli macie taką możliwość i chęć, no to patronite.pl/ptakofonia. I tam takim regularnym wspieraniem możecie nam pomóc na sprzęt. Na to, żeby nam tak nie mokło tutaj teraz, czyli jakieś futerały i tak dalej, <laughs> wszelkie akcesoria, ale też wyjazdy do ciekawych miejsc i ciekawych osób w ogóle, biblioteka odgłosów, muzyki i tak dalej, ale też abonament, jeśli chodzi o programy do edycji dźwięku i obrazu. Dobra, spadam. Po burzy, słuchajcie, no działo się działo i między innymi z powodów atmosferycznych, jak i naszych fizycznych, bo biometr był niezwykle niekorzystny. Musieliśmy przenieść nagrywanie na następny dzień, a w związku z tym, skoro upały idą, no to trzeba było się też przygotować nie tylko mentalnie na ten upały i na lato, ale też fizycznie. Dlatego zgoliłem trochę nieco włosy. Także jest to jeden warunek, kiedy chcemy dokonywać letnich przyrodniczych obserwacji, a co więcej to potem. Co my tu mamy? No bo tak, Akcja przenosi się z koron drzew mniej więcej i z różnych krzewów w trawy głównie, więc poszukamy sobie teraz tego życia w trawie właśnie ukrytego. Mamy późne popołudnie już, ale słońce jeszcze ładnie dogrzewa. Chcieliśmy, żeby to wszystko wyschło tutaj, więc dobra, zobaczymy. Owady prostoskrzydłe, słuchajcie, czyli te wszystkie koniki, pasikoniki potocznie znamy, które szemrzą. Mamy mikrofon, spróbujemy coś, działa? Działa chyba, spróbujemy coś wyłapać. Póki co jest kapturka za nami, jest ciernióweczka śliczna. No ale dobra, co tu mamy? Śliczna jesteś, ciernióweczko. Tu jest trochę zgolone, musimy pójść dalej. O, będzie. No weźcie, to jest najgorsze właśnie przy nagrywaniu przyrody, właśnie takie. Na świecie mamy około 23 tysiące gatunków owadów prostoskrzydłych, z tym, że najwięcej żyje w tropikach, bo tam najgoręcej. W Polsce jest to około 100. No, cały czas ta liczba przyrasta, dlatego że no, tropiki wchodzą do nas. Najbardziej to widać po roślinach i po owadach właśnie. Pojawiają się nowe gatunki. Jeśli chodzi o właśnie owady prostoskrzydłe, no to tak, te popularne koniki polne, pasikoniki, ale też świerszcze, z tym, że świerszcze to nam grają w maju i w czerwcu, kiedy usłyszymy takie ćwierkanie. No trochę po amerykańsku, południowoamerykańskim zaleciało, ale bardziej takie ćwierkanie oczywiście. Natomiast jeżeli będzie jakieś żegotanie, pocieranie, pocierania, jakieś cyk, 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 cyk i tak dalej, i brzęczenie, bzyczenie, no to będą szarańczaki, ale spokojnie. To nie chodzi, że grozi nam coś złego, bo jak pisze Marek Kozłowski, wybitny entomolog, przyrodnik, w swojej książce o owadach Polski, wszystkie szarańczowate występujące obecnie w Polsce to przynajmniej dotychczas grzeczne koniki polne. No, może słowo klucz, przynajmniej dotychczas, ale może nie będzie tak z nimi źle. Podjadające trochę zielonej masy łąki i nie ujawniające chęci do mnożenia się w stada oraz odbywanie masowych wędrówek przerwanych krótkimi okresami postojów przeznaczonych na intensywne żerowanie. No, faktem jest, że szarańcza wędrowna wielokrotnie była odpowiedzialna za plagi, klęski w różnych rejonach południowej Afryki i Azji. Zresztą ósma plaga egipska opisywana przez Biblię, no to jest właśnie przez szarańczę spowodowana. Nie dziwne, że ludzie uważali ją za dopust Boży albo wręcz sprawkę szatana. U nas szarańcza wędrowna gdzieś tam się ewentualnie pojawiała, no to nie w takich ilościach oczywiście. Grzeczne koniki polne, mówi Marek Kozłowski. No tak, widzimy takiego Filipa, no to czego się możemy od niego bać? Ze spłaszczonym tułowiem, głowa taka w kształcie końskiej, żuwaczki charakterystyczne mogą trochę przerażać, ale chyba spokojnie. Trzy pary odnóży oczywiście, większość ma dobrze rozwinięte skrzydła i właśnie Na tych skrzydłach znajduje się narząd strydulacyjny. Na pierwszej parze skrzydeł. Tylko u samców można go spotkać, no bo oczywiście samce muszą grać, udowodnić swoim partnerkom, jak i u ptaków, że najlepiej wybrały i że dobrze wybiorą. Kiedy dobiorą się w pary, samiec przekaże swoje geny, samica złoży te jaja w ziemi, no to samiec cyka dalej i liczy na kolejną samiczkę. Później zarodki tak sobie czekają całą zimę i gdzieś pod koniec maja, w tym roku było to wcześniej, bo już na początku maja wykluwają się młode i niedługo już mają postać dorosłą, czyli imago. I grają, i koncertują. Żyją niestety jeden sezon. Ciek. Wróble i dzięcioł duży. Koniki. O! Jak nie będzie, to wam opowiem po prostu. One są tylko nie tam, gdzie trzeba. Jest, słuchajcie, jest, jest, jest. Ciki, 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 ciki. Konik łąkowy, zwany też konikiem wąsaczem. No, cały czas jesteśmy w klimatach tych, słuchajcie, takich ciemnozielonych, szarawych, brunatnych. Odróżnianie po prostoskrzydłych w ogóle owadów od siebie, no to już <laughs> odsyłamy do wybitnych entomologów, do specjalistów. Na przykład światmakro.com, taki blog, spotkanie z owadami Olsztyna i jego okolic. Ja tam wielokrotnie wielu ciekawych rzeczy się dowiadywałem, zresztą uczyłem się, jeśli chodzi o ortoptera, czyli o rząd prostoskrzydłych. Konik łąkowy, tak właśnie zik, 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 zik sobie żegocze. I to jest przykład tak zwanego eurybiontu, czyli gatunku, który jest wyspecjalizowany, jeśli chodzi o konkretne środowisko. Kocha, uwielbia ubóstwa, tylko akurat tutaj takie bardziej wilgotne, zacienione tereny. Może to nie jest taki idealny przykład eurybiontu, ale lepszego tu nie mieliśmy. Niech będzie. Musicie to przyjąć. Z kolei przeciwieństwem jest tak zwany symbiont, czyli może i być w jakimś suchym środowisku i wilgotnym, gdzieś na skraju lasu, na otwartej przestrzeni, trawiasto, sucho, kawałek trawnika miejskiego będzie. Może to być świerszcz polny albo ten konik brunatny dzik, którego wcześniej słyszeliśmy. O, jak fajnie tutaj, dlatego tu jest trochę zacienienia i tutaj te koniki łąkowe są. Jest już słońce blisko zachodu, a one tu są super. Z owadami prostoskrzydłymi jest tak, że one im mają jaśniej, im cieplej, tym chętniej cykają, bo i szybciej poruszają tymi skrzydełkami, tak jakby słońce i ciepło dodawało im energii dosłownie. Im jest chłodniej, im jest ciemniej, tym Wolniej cykają albo grają. Niektóre wręcz jak tylko słońce zajdzie, to w ogóle chowają się i kończą grę. Takim jest na przykład łatczyn brodawnik, taki owad. Z kolei te, które im ciemniej, im chłodniej, tym wolniej cykają, to pasikoniki i świerszcze. Dlatego właśnie warto wychodzić na owady prostoskrzydłe w ten największy upał, nie chcę was martwić. I największe słońce. Wtedy będzie ich najwięcej i to szaleństwo w trawach będzie po prostu, będziecie zachwyceni, jak trawy żyły będą. Wydawałoby się, że upał, nic nie będzie, po prostu powietrze stoi. Nie, te trawy żyją, tam się wszystko porusza, tam wszystko gra. I staniecie sobie tak i po prostu na takim 2 metrach kwadratowych może być czasem naprawdę 5-6 różnych gatunków, no jeśli oczywiście będzie dużo różnych ciekawych traw, różnych ciekawych roślin. Ale oczywiście, że wiąże się z tym pewne zagrożenie, z tym upałem, więc dlatego trzeba dobrze się zabezpieczyć. Co ja tutaj mam? O, przede wszystkim krem z filtrem, nie ma lokowania produktu, ale dobrze, fajnie pachnie. Coś, oczywiście, że woda, oczywiście, że woda, bo to jest podstawa. Możemy czasem nieruchomo trochę spędzić czasu i będzie nam żarzyło się z nieba. Czapka, pewnie, że czapka musi być. No i dobrze by było coś na komary, na kleszcze. Już kleszcza załapaliśmy dzisiaj, więc może wystarczy. Takie rzeczy, żebyśmy po prostu mieli z tego przyjemność. No, trzeba się niestety oswoić z tym, że będzie prysznic po powrocie i to solidny. Po pierwsze, najważniejsze, że jeśli chodzi o kleszcze, a upocimy się stukrotnie albo tysiąckrotnie. No, wreszcie koniec dnia, także chwilę odpoczynku, bo ten odpoczynek przez lato będzie się, myślę, mam nadzieję, że każdemu z Was przywijał. Życzę gorąco tego. Po burzy tutaj trzeba rozsunąć, bo bolało sromotnie i wiało na wszystkie strony, także mieliśmy do czynienia z deszczem poziomym, ukośnym, takie też są fajne, ale w sumie ogród samoobsługowy sam się podlewa, to jest fajne. Jeszcze raz zachęcamy Was do tego, jeśli ktoś ma taką możliwość, chęć wsparcia na Patronite. Dzięki temu możemy właśnie realizować ten projekt, możemy dokupić sprzęt niezbędny, możemy ruszać w jakieś ciekawe tereny, rozmowy z ciekawymi gośćmi. Tak wiem, że czeka nas rozmowa o gawronach. Coś odwlokło, to nie ucieknie, także spokojnie. W maju nie było ekotonu, ale były dwa audiospacery i jeszcze czeka nas audiospacer jeden, druga część takiego majowego ptakoliczenia przez cały dzień, w ogóle gorąco zachęcam, no bo maj to był i kwiecień to był szczyt ptasiej aktywności, więc te audiospacery wtedy na to postawiliśmy. Do tego, cóż jeszcze, co jeszcze robimy? No właśnie są audiospacery, są archiwum ptakofonii, jest ciekawostki co piątek na Facebooku i Instagramie Ptakofonii, do tego zapowiedzi naszych akcji. Ruszyliśmy z spacerami takimi naszymi, organizowanymi. Były na Ruczaju, na Skałkach Twardowskiego, były na Łąkach Nowohuckich. Myślę, że jesienią do tego również wrócimy, latem może niekoniecznie.
No i mamy też i warsztaty dla dzieci, dla dorosłych. Są zapowiedzi wszystkiego właśnie na naszych mediach. Także gorąco zapraszamy. A tymczasem pa pa.